Elówka, melówka, zepsuta lodówka. Wita się z wami Geon i dziś będziemy grali Friday Night Funkin'. No więc w dzisiejszym odcinku będziemy ogólnie... <clears throat> Przepraszam ogólnie za ochrypnięty głos. Piłem ostatnio zimną wodę i wiecie, jak to wygląda. Dziś będziemy walczyć z Tabim. Te trzy piosenki przejdziemy na odcinku, ale ja jak zwykle zachęcam do subskrybowania, bo im więcej subskrypcji, to im więcej odcinków będzie się pojawiało. I zostaw też dzwoneczek, żeby ci żadne filmiki obejrzały. Łapka w górę i lecimy. Wbijajcie również do Domika, bo on też tam zmienił teraz sobie zdjęcie kanałowe i zarąbiście to wygląda. Jeszcze przed samym filmikiem zapraszam was na mojego TikToka @geongame783 i to wszystko razem. Więc serdecznie zapraszam na TikToka, bo już mam jakieś 291 ogólnie obserwujących. No i lecimy po 300. No. Wbijajcie również na Baxty, bo on też zaczął jakoś wcześniej nagrywać. No a już bez zbędnego przedłużania zacznijmy walczyć z byłym chłopakiem naszej dziewczyny. Lecim. To ja już ogólnie się wyciszę i wam podgłośnię tylko. Dobra, to ja się wyciszam.
Dobra. Nieźle nam poszło. Co prawda 94 misy, czyli tak praktycznie błędy, ale git, dobra. Lecimy z kolejnym piosenką.
Nie mogę się tu zostawić.
Jezu Chryste. Jezu Chryste, co to było? Dobra, no lecimy z kolejną piosenką.
3, 2, 1, go!
Dobra. Ile nam monet dodało? Dobra, git. I lecimy z ostatnim songiem. No Jezu, no. Znów to samo.
W ogóle no, następny odcinek możemy ogólnie zrobić. Ogólnie następny odcinek możemy zrobić z. Czekajcie, ja sobie przypomnę, jak on się nazywa. Z Agoti może być następny odcinek, więc wbijcie mi do 3 łapek w górę i lecimy. Dobra, ja już się wyciszam.